Wrzeciono wymknęło jej się z ręki i wpadło do wody. Z płaczem pobiegła dziewczyna do macochy i powiedziała jej:
Droga matko, gdy ukułam się wrzecionem, chciałam obmyć krew, lecz wrzeciono wpadło mi do studni.
Ale zła matka nakrzyczała na nią i rzekła:
Jeśli wrzuciłaś wrzeciono do studni, to musisz je także stamtąd wydobyć.
Wróciła więc dziewczyna do studni i nie wiedziała, co począć. W obawie przed gniewem macochy wskoczyła do studni, aby wydobyć wrzeciono. W tej chwili straciła przytomność, a gdy się obudziła, znalazła się na pięknej łące, oświetlonej blaskiem słonecznym i usianej tysiącami kwiatów. Poszła dziewczyna łąką przed siebie, aż doszła do wielkiego pieca, pełnego chleba, a rumiane bochenki wołały:
Ach, wyjmij nas, ach, wyjmij nas, bo się spalimy! Dawno już jesteśmy upieczone.
Dziewczyna zbliżyła się, wzięła łopatę leżącą opodal i wyjęła wszystkie bochenki. Szła dalej i doszła do jabłoni okrytej tysiącami dojrzałych jabłek, które wołały:
Ach, wstrząśnij nas, ach, wstrząśnij nas, dawno już jesteśmy dojrzałe.
Dziewczyna potrząsnęła drzewem, a wszystkie jabłka pospadały niby deszcz. Potem złożyła je na jedno miejsce i poszła dalej. Wreszcie doszła do małego domku, z którego wyglądała stara kobieta o wielkich zębach. Dziewczyna przelękła się bardzo i chciała uciekać, ale staruszka rzekła:
Czego się boisz, drogie dziecię? Zostań u mnie. Jeśli starannie wykonywać będziesz wszelką robotę, niczego ci nie zabraknie. Musisz tylko uważać, ścieląc moje łóżko, abyś dobrze trzepała pościel. Bo gdy pierze z niej leci, śnieg pada na ziemię. Jestem pani zamieć.
Ponieważ staruszka przemawiała łagodnie, dziewczynka nabrała odwagi i przyjęła u niej służbę. Wszelką pracę spełniała ku jej zadowoleniu i starannie trzepała pościel, aż pierze leciało jak płatki śniegu. Za to miała też u niej miłe życie. Nigdy nie usłyszała złego słowa, a co dzień na podwieczorek dostawała lody z truskawkami lub inne słodkości.
Po pewnym czasie ogarnął dziewczynkę smutek. Początkowo nie wiedziała sama, czego jej brak, ale potem zrozumiała, że trapi ją tęsknota za domem rodzinnym. Chociaż było jej tu 1000 razy lepiej niż u macochy, tęskniła jednak za domem. Wreszcie rzekła do pani Zamieci:
Tęskno mi za domem, a choć dobrze jest na dole, nie mogę jednak dłużej tu zostać. Muszę wrócić na górę, do domu.
Bardzo pięknie,
rzekła pani Zamieć,
że tęsknisz za domem, a że służyłaś mi pilnie, sama cię odprowadzę.
Wzięła dziewczynkę za rękę i powiodła ją pod wysokie wrota. Kiedy je otwarto, spadł na dziewczynę złoty deszcz, że cała była okryta złotem.
Oto nagroda za twoją pilność,
rzekła pani Zamieć i oddała jej też wrzeciono, które jej wpadło do studni. Potem wroty zawarły się, a dziewczyna znalazła się na łące w pobliżu domu swej macochy. A gdy wchodziła na podwórze, kogut siedzący na płocie zapiał:
Kukuryku! Nasza złota panienka znów jest tu!
Dziewczynka weszła do domu, a że cała była okryta złotem, macocha i siostry przyjęły ją dobrze. Opowiedziała im wszystko, co spotkało. A gdy macocha usłyszała o tym, chciała i swoją leniwą córkę posłać do pani Zamieci, aby również zdobyła takie bogactwo. Brzydka córka ukłuła się w palec, wrzuciła zakrwawione wrzeciono do studni i sama skoczyła za nim. Podobnie jak siostra, znalazła się na pięknej łące i poszła tą samą drogą. Gdy doszła do pieca, bochenki zawołały:
Ach, wyjmij nas, ach, wyjmij nas, bo się spalimy. Dawno już jesteśmy upieczone.
Ale leniwa dziewczyna odparła:
Ani mi się śni brudzić rąk.
I poszła dalej. Gdy doszła do jabłoni, jabłka zawołały:
Ach, strząśnij nas, ach, strząśnij nas, już dawno jesteśmy dojrzałe.
A czemu panie domek
Ale dziewczyna odparła:
Ani mi się śni, mogłoby mi której spaść na głowę.
I poszła dalej. Gdy przybyła przed dom pani Zamieci, nie przestraszyła się wcale, bo Słyszała już o jej wielkich zębach i wnet zgodziła się do niej na służbę. Pierwszego dnia wysilała się, była pilna i grzeczna, gdyż myślała o spodziewanej się nagrodzie. Ale już następnego dnia poczęła zaniedbać pracę, a na trzeci dzień wcale nie chciała wstać rano. Nie zaścieliła też łóżka pani Zamieci i nie wytrzepała poduszek. To też wkrótce pani Zamieć.